Mhm.
Jesteśmy z Sawaną Krystal w naszym serwisie informacyjnym. Słuchajcie, Poznań, to informacja, którą być może już do was dotarła gdzieś tam ta informacja. Dwie lesbijki zostały pobite dosyć yy, mocno za to, że miały wieszoną tęczową flagę u siebie w mieszkaniu. Taka sprawa jest.
Naprawdę? Znaczy ja teraz wróciłam z Poznania właśnie dzisiaj w zasadzie, prosto z Poznania tutaj, e, dwie godziny przed e, przyjściem tutaj do studia.
A, no właśnie, no tak. No tak.
Mm, I e, mi się Poznań wydaje bardzo otwartym miastem, nie wiem dlaczego tak.
Widzisz.
Em, nie wiem, dziwna, naprawdę.
Są, nies- są niespodzianki nieprzyjemne.
Znaczy w ogóle Polska, e, w ogóle mam wrażenie, że tam te rejony Szczecina, im bliżej Szczecina albo Białegostoku, gdzieś tam te rejony, e, to mam wrażenie, że tam jest bardzo homofobicznie.
No. Ja jestem stamtąd, więc uważaj.
Chyba tak jest tam, ale e, w Poznań mi się wydawał właśnie takim mega otwartym miastem. No w końcu dużo tam jest takich miejsc bardzo e, tęczowych, tak?
No właśnie, niby, niby tak, niby tak jest, a jednak okazuje się, widzisz, że tam, że tam się też zdarzają, wiesz, no, w najbardziej otwartych miastach państwa na całym świecie nadal się zdarzają homofobiczne ataki.
Mhm.
Tu sytuacja była taka, że sąsiad Julii i Kamili przyszedł do nich porozmawiać niby coś tam o jakichś sprawach związanych właśnie z, z coś tam, a wyszło na to, że jednak wcale nie o to chodziło, tylko chodziło mu o tą flagę, którą przeszkadza. Yy, tam była jakaś przepychanka, użycie gazu pieprzowego. No nieprzyjemna sprawa bardzo jest taka, wiesz, no z dupy powiem tak szczerze, no.
Znaczy, gdyby do mnie przyszedł taki sąsiad i zrobił coś takiego, to by już nie wyszedł.
Czekaj, bo wpłatę mamy jakąś chyba.
Kuba wpłacił pięćdziesiąt złotych. Yo go girls.
<laughs> You go girls miało być.
Mmm, Kuba.
Ale jak ładnie powiedział, you go girls. Dziękujemy Kuba, dzięki wielkie, dzięki.
Super, dziękuję mam. Dziękujemy, Kubuś.
No właśnie, więc widzisz, w każdym miejscu może niestety może się zdarzyć takie gówno. No i to jest to, że w, w Polsce nie możesz spokojnie przeżyć dnia, bo widzisz, bo o.
Tak. Znaczy w ogóle Polska jest dosyć specyficznym krajem.
Bardzo biedna, bardzo biedna jest. No dobra, kolejna informacja, słuchaj, to z Norwegii tym razem. Grindr dostał karę. siedem milionów dolarów.
<laughs> Ojej.
Za naruszenie RODO.
No nie dziwię się.
RODO, RODO.
Nie dziwię się. No ja akurat doskonale znam RODO i, yy, i Grindr.
I Grindera.
<laughs> I nie dziwię się, tak.
Słuchajcie, Sawana ma profil na Grindrze.
Hmm? E, Sawana nie ma akurat.
Mm.
<laughs>
Fair enough, masz rację. Osoba odpowiadająca za Sawanę ma yy, profil na Grindrze.
Tak, odpowiadająco dokładnie.
Tak, no dobrze mówię, no nie, no chyba nie.
No tak, tak.
No co mam mówić, jak?
Menadżer. <laughs>
<laughs>
Ale ja tak czasami, słuchaj, to w ogóle to jest hit, że ja e, na początku gdzieś tam jak zaczynałam te sześć lat temu, to wymyśl...
Ty mów, ja doleję.
O, to wymyśliłam sobie, że będę mieć menadżera, no bo jakby e, trzeba zbudować taką gwiazdę, profil gdzieś tam, wiesz, dużo, dużo w ogóle nowych, e, świeżych może tak, świeżych drag queens ma taki kompleks e, jakiś tam, nie wiem, braku wyższości, nie wiem, taki po prostu miałam, miałam takie, miałam taką potrzebę mieć menadżera i wymyśliłam sobie, że ja prywatnie będę swoim własnym menadżerem, więc ja pod, wysyłam na przykład maila albo jakąś ofertę gdzieś do klubu jakiegoś występu I podpisywałem się jako menadżer Sawanny Crystal, czyli dalej to byłam ja, tylko prywatnie.
Oczywiście, oczywiście. Ale wiadomo, prywatnie.
Eee, i, I niektórzy się na to łapali wtedy, no. <laughs> Teraz to już jest inna, inna...
Dzwoniłem, mówi, dzień dobry, czy mogę rozmawiać z Sawaną Crystal?
Tak. <laughs>
Już daję, to ja. <laughs> No w każdym razie sytuacja była tyle poważna, chodziło tam tak naprawdę w tej Norwegii um, o przekazywanie danych um, reklamodawcom, reklamodawcom, tak żeby mogli swoje reklamy wyświetlać bardziej, targetować jakby tych użytkowników Grindera, więc no oczywiście, że nie fajnie, bo jakby też to jest taka aplikacja, no wiadomo, że to nie jest kurwa Facebook, gdzie to, no właśnie, tylko jednak tam pewne rzeczy też się dzieją.
Mhm. No. <laughs>
Ja wiem, że osoba odpowiedzialna za Grindera, za, za Grindera nie, tylko za Sawanę, wysyła różne zdjęcia.
Tak?
Tak słyszałem na mieście. Plotki.
No, yy, zdjęcia tylko. <laughs>
Tylko zdjęcia do mnie dotarły widocznie, <laughs> wiesz, może są też inne rzeczy, nie wiem.
No co, no ja się nie mam czego wstydzić.
Nikt się nie ma czego wstydzić, rzeczywiście, że nie. Używanie Grindera nie jest powodem do wstydu. Lećmy dalej. No właśnie, to jest niesamowita sprawa. Kojarzysz taki coś jak ranking szkół L G B T plus? Że jest takie...
Rank, ranking szkół L G B T plus, ale to znaczy w sensie w Polsce.
No. Tak, w Polsce. Taki się robi ranking.
Eee, mhm, mhm.
Już od kilku lat robi go tam kilka osób, spoko.
No.
I okazuje się teraz, że postanowiło sfinansować go ministerstwo z Belgii.
Super.
Po prostu stwierdzili, że dadzą trzydzieści tysięcy euro na ten projekt.
Mhm.
I co więcej, głosowali za tym wszyscy. Nawet konserwatywna partia u nich, która jest, czyli taki odpowiednik powiedzmy naszego PiSu, też był za.
O.
Też był za, to się nazywa N W A, ta, ta partia, to skrót znaczy się właściwie.
Znaczy za, no wydaje mi się, że w takich krajach nawet, gdzie są konserw- jakby dla takich konserwatywnych osób czy partii, e, pewne rzeczy są normą i są normalne.
Mhm.
E, takie, które dla, dla niektórych tutaj e, w Polsce nie są normalne. E, nie wiem, no.
Na przykład to, że każde dziecko powinno czuć się w szkole bezpiecznie.
Tak.
No to wydaje się takie oczywiste dla każdego, bo powinno być na zasadzie, jakby nikt, no nikt nie powinien się temu sprzeciwiać jakby temu zdaniu, no bo jakby jest,
Bo, bo tak powinno być.
jest oczywiste jakby, nie? A okazuje się, że nie.
Mhm.
Wiemy, że jest, bo wiemy, bo żyjemy w Polsce, więc wiemy, że nie. E, tym niemniej, no super jest sprawa, że, że te pieniądze się znalazły, bo ten projekt się rozrastał. On na początku taki malutki, tam wiesz, tylko kilka szkół z Warszawy, później już się zrobił ogólnokrajowy, teraz jest w ogóle mapa tych szkół, także fajnie się rozrasta cała sprawa, oby, y, oby tak dalej.
Mhm. Mhm.
Mm, a teraz cię być może za... O, patrz, myszka przestała. Wszystko dzisiaj przestaje działać.
Wszystko dzisiaj, przychodzę dzisiaj, ja nie wiem, co ja robię, jakieś zwarcie, e, może, czek, może czekaj, bo ja wyłączę Grindra, może się łączy na...
Sawana, psujesz mi po prostu jakąś elektronikę całą. Nie, nie. <laughs> Mam kabelek na szczęście, który uratuje sytuację.
Nie żartuję.
Ojejku.
Super, e, no to...
Bo chciałem powiedzieć już o kolejnej sprawie. O, ktoś wpłacił, to zobaczymy, co się będzie działo dalej.
Proszę. O, już widzę ile, o Jezu.
Daniel wpłacił dwieście złotych.
No time to D J P.
No time to die. Ale bardzo śmiesznie czyta ten, ten robot.
No. <laughs>
Dziękuję bardzo oczywiście za tę wpłatę. Dzięki wielkie. Jesteśmy tutaj coraz bliżej.
Super.
Może jednak zbierzemy, to było dziwne. E, Watykan, przepraszam osoby L G B T.
Oczywiście, że zbierzemy, ja nie widzę innej opcji.
A to zawsze...
Zbierzemy całość dzisiaj zrzutki.
Stefania jest bardzo pozytywna, widzę dzisiaj.
Kochani, ja na was liczę, że zbierzemy dzisiaj całość. Już widzę wpłaty po dwieście złotych i takie lubię właśnie.
Osoba, która wpłaci najwięcej, dostanie nagie zdjęcie Stefany. <laughs> E, ode mnie.
E, dobrze, dobrze, mogę wysłać tego, tej taśmy całej.
Dobra, Watykan, słuchajcie, przeprasza osoby L G B T Q plus, to dziwne oczywiście, ale za co przeprasza? Ano za to, że w Watykanie ma się odbyć synod. Taki jest pomysł papieża Franciszka, żeby zebrać wiernych różnych, prawda, także świeckich, żeby wszyscy wspólnie obradowali na temat przyszłości Kościoła, jak się ma zmienić Kościół i tak dalej.
Mhm.
No i wszystko fajnie. I był przygotowany taki specjalny filmik dla osób L G B T też zapraszający, żeby też były one, czuły się częścią tego synodu, no bo oczywiście wszyscy jesteśmy według Kościoła grzesznikami, ale no Kościół to jest kościołem grzeszników, więc wiadomo, że wszyscy się tam zmieszczą.
Mhm.
I dlatego chcieli zaprosić też osoby L G B T i ten filmik usunięto.
Mhm. Aha.
Ktoś go nagle wypierdolił ze strony Watykanu. Oczywiście organizacje L G B T się wkurwiły, wiadomo, no bo to chyba jasne, że się wkurwiły.
Mhm.
I oto cała awantura się zaczęła. Mamy jakąś wpłatę?
Kuba wpłacił trzydzieści złotych. Wsparcie dla wszystkich osób ze społeczności w ten trudny rodzinnie czas.
No tak, bo dla wielu osób to jest trudny czas, to prawda.
To jest tak, to prawda.
Dzięki Kuba oczywiście.
Dziękujemy bardzo.
Ale rzeczywiście dla niektórych to jest trudny czas. Ja wiem, że dla mnie też momentami kiedyś był, więc...
E, to jest. Ogólnie, d-, szczególnie dla osób właśnie ze społeczności L G B T i tak dalej, e, to jest trudny czas, no, bo jakby to nazywa się grudzień, czy te święta rodzinnym czasem, a często dla nas rodzina to nie są osoby, z którymi jesteśmy spokrewnieni biologicznie, czy tam ze krwi, tylko osoby, które sobie wybieramy, żeby były naszą rodziną.
No. Hmm. Mhm.
I to jest y, dosyć ciężkie, jeżeli się to przypomina faktycznie, że wygląda to u nas inaczej.
To tak, niektórzy też chcieliby być może spędzić ze swoją rodziną biologiczną, a nie mogą, więc y, to jasne.
Mhm. Mhm.
Mamy nadzieję, że chociaż słuchajcie, dzięki temu, że mamy dzisiaj program, możemy was trochę rozbawić, to trochę ten okres będzie dla was taki radośniejszy, chociaż minimalnie.
Tak.
E, słuchaj, dalej, e, to jest sprawa, nie wiem czy kojarzysz, e, żona e, jednego z posłów, a zarazem uczestniczka Top Model. Kojarzysz Top Model?
Znam tą, e, z, e, znaczy w sensie kojarzę ich.
Niejaka Marianna Schreiber, Schreiber,
Mhm, mhm, mhm. I to jest e, żona posła z w ogóle PiSu, tak, tak.
z PiSu oczywiście. Oczywiście, że z PiSu.
Mhm.
E, wstawiła jakiś czas temu zdjęcie takiej dziewczyny w autobusie z tęczową torbą i napisała won z mojego miasta.
Ojej.
I okazuje się, że sprawa ma ciąg dalszy. Bo niby, niby, niby nic, ale okazuje się, że ma ciąg dalszy.
Mhm.
A mianowicie pojawiło się zgłoszenie do prokuratury w związku z tą sprawą.
Mhm.
Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich, Ksenofobicznych zgłosił to. E, I zobaczymy, co będzie się dalej działo. Czy prokuratura coś z tym zrobi, czy nie. E, no bo Ja też swoją drogą tak sobie myślę, naprawdę robienie zdjęcia małej dziewczynce w autobusie z torbą tęczową i won z mojego miasta, no do, na, na temat dziecka, no jakby kurwa, no.
Mhm. Znaczy mnie to nie dziwi. Mnie już chyba nic nie dziwi naprawdę w te, u nas, ale no, mam nadzieję, że tam prokuratura ją jakoś dojedzie, nie?
No może. Ale obawiam się, że nie, no bo wiesz.
Poseł i tak dalej. Mhm.
Mhm, niestety.
No tak, kasa pod stołem.
Więc obawiam się, że to może być u, u, upierdolone, jak to się ładnie mówi.
Mm. No. I, a jeżeli tak będzie, to, to znaczy, że...
Kuciepa wpłacił dwadzieścia złotych. Sawanna, czy twoja dupa klaszcze?
Nie wiem, co to znaczy. Nie, ale można u niej w dupie klaskać. Taki filmik też widziałem.
E, tak, ponieważ organizuję koncert e, <laughs> Rubika.
Rubika będzie klaskać na dupie, słuchajcie.
E, tak, będzie mi pizda klaskać.
No i bardzo dobrze.
Mm. Mm.
Dzięki za wpłatę oczywiście. Yy, a tutaj no, yy, myślę, że niestety upierdolą, no niestety, no.
Ja doskonale wiem, kto wysłał te dwadzieścia złotych.
Tak? Aha, no dobrze.
Kto to napisał.
No dobrze.
E,
Nowa informacja, słuchaj, Stany Zjednoczone. Okazuje się, że osób L G B T może być dwa razy więcej niż sądzono do tej pory.
e, w Polsce.
Znaczy akurat Stany Zjednoczone to jest.
Mhm.
Ale pewno też i w Polsce w takiej sytuacji.
Mhm, mhm, mhm.
Jak to wygląda sprawa? Słuchajcie, tamtejsze biuro takie odpowiadające za spis powszechny robi jakieś takie teraz badania ostatnio eksperymentalne i okazało się, że osób L G B T wyszło im nie tak jak wcześniej cztery procent, tylko teraz osiem procent.
O!
Z czego największą grupę, co by cię zaskoczyć, stanowiły osoby bi.
Tak, w ogóle w Stanach, jak ja bywałam w Stanach swego czasu i e, osoby, które w ogóle znam ze Stanów na przykład, to są najczęściej właśnie osoby biseksualne i tam jest bardzo duży procent tych osób biseksualnych.
No.
I teraz w Polsce, gdzieś tam na, nie wiem, imprezach, gdziekolwiek zaczynam poznawać jakieś osoby, to się okazuje, że też są, też są biseksualne.
Mhm.
Super. W ogóle jakby dobrze, że nas jest więcej. Znaczy uważam w ogóle, że nas jest bardzo dużo i nas jest więcej, tylko te liczby, które są podawane oficjalnie, moim zdaniem one jakieś są nieaktualne.
Oczywiście. Tak.
W ogóle mi się to kojarzy z większością sondaży i jakichś tam innych e, takich liczb, które są podawane oficjalnie, że są zaniżone albo że są jakieś takie mm, niedoprecyzowane.
Mhm.
No bo przecież tak się nie da wszystkich sprawdzić, prawda?
No to są też deklaracje, więc to, co powiemy ankieterowi, to nie do końca musi być to, co jest prawdą, no bo wiadomo, że...
No właśnie. Przecież w Polsce podaje się oficjalnie, że jest ile? Ponad dwa miliony osób L G B T, tak?
No tak się szacuje, tak, tak, tak.
No a ja je sama znam chyba z dwa miliony z Polski.
<laughs> Chyba z Grindera. <laughs>
<laughs>
No dobra, no to też ciekawe. Brit Awards, nagrody brytyjskiego rynku muzycznego, po raz pierwszy będą przyznawane w tym roku w kategoriach neutralnych płciowo. A więc nie artystka roku, artysta roku, tylko osoba artystyczna, że tak powiem, no tak to należało przetłumaczyć, roku i zagraniczna osoba artystyczna roku.
O. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Nominowani to między innymi Lil Nas X, to bardzo lubimy.
Tak, bardzo.
Ja bym mu... mogłabym z nim porozmawiać.
Też bym mogła z nim porozmawiać. No, on jest wysoki, więc nie mogłabym, nie musiałam się...
On też tańczy tak, że y, można by tam robić rzeczy.
Mhm.
Adele oczywiście jest nominowana, no ale to wiadomo, no to...
Uwielbiam. W ogóle jej nowa płyta, nowy album.
No jakby wiadomo, to nie ma co dyskutować.
Mhm.
No i oczywiście jest też taki zespół, y, który się nazywa Little Mix, o właśnie, zabrakło mi teraz, widzisz, które też oczywiście są dziewczyny bardzo takie specyficzne, śmieszne, girl power też jakby kontynuują tradycję Spice Girls gdzieś tam takiego empoweringu kobiecego, więc super moim zdaniem.
Little Mix. Mhm. Tak, są. Mhm. Taki girls band. No, e, super. Znaczy ja uważam, w ogóle w Anglii, w Anglii, w, w języku angielskim jest, e, w ogóle no, nazewnictwo jest neutralne, tak? No bo jest artist i jakby tyle.
Ja myślę właśnie, że yy, tak, ale też fajne, fajne jest to jakby, że na razie porzucane są koncepcje upłciowienia tych nagród, jakby po chuj to...
Tak, to prawda. Czekam, czekamy na Oscary w takim razie.
No teoretycznie jest taki pomysł, żeby kiedyś też tak było, no taka, wiesz, no.
Tak? Na wszystkie te Złote Globy, Oscary i tak dalej, bo um,
Mnie na przykład zastanawiało kiedyś, bo na przykład nie wiem, czy pamiętasz takie, jak gracz, co zrobić z aktorem na przykład, który gra kobiecą rolę? Czy to jest rola męska?
Jared Leto dostał Oscara.
A czy to jest rola męska czy żeńska?
To jest mm, rola męska.
No właśnie, a czy jest rzeczywiście rola męska? No nie wiem, moim zdaniem nie.
Znaczy pod względem aktorstwa, znaczy ja osobiście uważam, bo tak się śmieję trochę, że właśnie czekamy na Oscary, ale i tak pod względem aktorstwa no musisz wyróżnić rolę męską i żeńską.
Nie wiem, czy to tak sądzisz?
Musisz.
Dlaczego?
Bo e, oceniasz różne aspekty, nie? E, jak jeżeli no, na przykład właśnie facet wciela się w rolę kobiecą jak Jared Leto w, w tam, gdzie dostało tego Oscara, e, to...
No na przykład, no.
E, to czekaj, bo coś jakaś wpłata, muszę przerwać gadania.
Tak, będzie wpłata i to nawet ciekawa.
Czekam na tą Iwonę.
Wrocław Onelowe wpłacił dziesięć złotych, których drag queen nie lubisz, a które lubisz, top trzy.
To dojdziemy do tego, zaraz odpowiem po wiadomościach odnośnie.
Dobra, e, różne aspekty oceniasz, nie?
Dzięki za wpłatę.
Em, aczkolwiek em,
No ja właśnie nie wiem, czy inne.
no wydaje mi się, że na przykład ciężko jest zagrać czasami facetowi, który e, rolę kobiecą bardzo ciężko.
No ale myślę, że na odwrót może też być trudno.
Musi poznać różne rzeczy. No, tak, w drugą stronę też, tak.
No.
To jakby, wiesz, o co o, o, chodzi mi, że w dwie strony to działa.
Więc ja bym to zostawiła tak po prostu już, wiesz, bez zmian, że tak powiem.
Mm.
Bo...
No, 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 no chyba tak. No bo się jakby ocenia, jakby kobiecie, rolę kobiecą, no wiesz, o co mi chodzi, że jakby kobiet...
Kamil wpłacił piętnaście złotych. Lecimy do tych dwa tysiące pięćset uśmiech.
No lecimy!
Dzięki Kamil, no lecimy, oczywiście.
Nie widzę innej opcji.
Go, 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 kurwa.
Jazda i to jest, to jest lot, lot nie Wizzerem, ani nie Ryanairem, tylko to jest lot, kurwa, perfekcyjny.
Yy, biała gwiazda. Savannah Air, pierwsza klasa.
Jej krystal. <laughs>
<laughs> O, to brzmi jak, jak dobre jakieś, e, jakiś dobry kryształ. E, Ja tylko chciałem powiedzieć, że jeszcze jedna rzecz na sam koniec.
I się o mikrofon.
O, no i dobrze, jak zwykle widzisz, bo jest taka y, napięta.
Napięta.
Ja tylko chciałem, słuchajcie, jedna ostatnia informacja ważna. W najbliższy wtorek oczywiście jej perfekcyjnie zapraszam na drinka. Dzisiaj i wtedy moim gościem będzie Mariusz, którego być może znacie i kojarzycie przede wszystkim z Goggleboxa, bo chyba tam najbardziej jest rozpoznawalny, ale już teraz nie tylko, bo robi też inne rzeczy, więc pewno go gdzieś tam może kojarzycie. Bardzo ciekawa postać, kolorowa, oczywiście wyautowany gej, więc jeden z pierwszych właściwie w takich programach, dużych telewizjach, że tak powiem, więc no myślę też, że fajnie będzie o tym pogadać. No, napijemy się drinka świątecznego, jakiegoś coś przy, tak, we wtorek przy robocie, jak to mówią, prawda?
Mhm. Tak, yy, kojarzę chłopaka, Goggleboxa już nie oglądam i tej telewizji już też nie oglądam.
Znasz? Mhm. Aha, bo...
Promuję hejt.
A, to ja nie chcę wiedzieć, co się działo.